Z wizytą w Kielcach przebywa delegacja z zaprzyjaźnionego Taizhou w Chinach. W skład sześcioosobowej grupy z wiceburmistrz miasta na czele weszli dyrektorzy Departamentów Edukacji, Kultury, Mediów i Finansów oraz zastępca sekretarza generalnego. Podczas spotkania w ratuszu z władzami Kielc gościom przedstawiono atuty naszego miasta oraz perspektywy rozwoju. Mówiono o wielu płaszczyznach, na których może być rozwijana współpraca.
To, co możemy od razu zaproponować, to jest to, co się wyraża hasłem Kielce bramą do Europy, ale nie tylko do Europy, bo poprzez uczestnictwo w targach naszych kieleckich przedsiębiorcy, producenci z Chin mają możliwość wejścia zarówno na rynki wschodnie i zachodnie od Kielc. I taka perspektywa już w tej chwili może być wykorzystana. Równocześnie Chiny są dużym rynkiem zbytu, szczególnie dla naszych producentów produktów rolnych. Mówię tutaj o zbożach i o przemyśle mięsnym. Do tej pory nie jest to wykorzystane. Inni tam sprzedają, my ciągle jesteśmy na początku drogi.
Obok spraw gospodarczych władze Kielc oraz chińskiego Taizhou dostrzegają także bardzo duże możliwości obustronnych kontaktów w sferze szkolnictwa zawodowego.
呃，我们台州与凯尔采市呢能够成为友好城市，呃，我们也感到非常的荣幸。
Jesteśmy zaszczyceni możliwością współpracy z miastem Kielce.
我们的合作应该说，呃，经 济的合作 应该是非常 有前景的，因为我们 有相同之处，比如说在 塑料的呃这个制造和会 展方面，呃，在 建筑业的 这个教学和就业方面，呃，在工业 经济的发 展和农业的发展方面，都 有许多共同之点。
Widzimy wiele płaszczyzn przyszłych kontaktów. Przede wszystkim będzie to gospodarka, ale również kultura, edukacja, budownictwo czy branża wystawienniczo-targowa. Wiemy, że gospodarka i ekonomia są podstawą, ale najpierw musimy zainwestować w materiał ludzki i postawimy na edukację, wymianę kulturową pomiędzy młodzieżą i naszymi szkołami. Już podczas tego pobytu w Kielcach była okazja do sprawdzenia na miejscu, z jakimi placówkami można będzie tę współpracę nawiązać i w przyszłości rozwijać.
Delegacja chińska wyraziła duże zainteresowanie problemami kultury naszego miasta oraz edukacji, w szczególności szkolnictwa zawodowego. To też ich wizyta w Kieleckim Centrum Kultury, a następnie w Zespole Szkół Budowlanych na ulicy Zgody potwierdziła, że nasze placówki kultury, jak i szkolnictwo zawodowe, w szczególności kierunki budowlane, są na wysokim poziomie i mamy nadzieję, że to jest pierwszy etap naszej współpracy.
Wszystko wskazuje na to, że będą kolejne etapy i to dość szybko.
呃，应该会很快的，因为接下去我们马上去参观一些学校，啊，参观一 些呃 这个文化艺术呃这个中心。
Po powrocie z Kielc wytypujemy w Taizhou szkołę o profilu budowlanym, która będzie utrzymywała kontakty ze szkołą w Kielcach.
那么我想呢，呃，我们回去之后，我 们是第一，首先呢邀请你们。
Następnym etapem będzie wymiana młodzieży. Kielce posiadają od dwa tysiące ósmego roku oficjalne przedstawicielstwo w Pekinie. We wrześniu dwa tysiące dziewiątego podpisany został list intencyjny o nawiązaniu przyjacielskich stosunków i współpracy z Taizhou. To dynamicznie rozwijająca się sześciomilionowa aglomeracja położona w środkowej części Morza Wschodniochińskiego.